Witajcie! Dzisiaj rozwiniemy mit numer pięć. Borderline uniemożliwia odniesienie sukcesu prywatnego bądź zawodowego. Oczywiście nie jest to prawdą. Borderline wpływa przede wszystkim na emocje i relacje, ale nie odbiera inteligencji, talentu czy umiejętności. Wyzwania w regulowaniu emocji i relacjach mogą sprawiać trudności w życiu prywatnym i zawodowym, ale nie przesądzają o tym, czy osiągniemy sukces. Wiele osób z borderline prowadzi satysfakcjonujące życie. Realizuje pasje, rozwija kariery i buduje szczęśliwe związki. Sukces wygląda różnie i każdy go inaczej definiuje. Wiele osób z borderline lub wykazujących cechy tego zaburzenia osiąga ogromne sukcesy. Możemy tutaj wymienić Demi Lovato, Madisona Beer, Brandona Marshalla, Harriet Williamson, Susan Kaysen, a także historyczne postacie takie jak Marilyn Monroe, Virginia Woolf, Vincent van Gogh czy Ernest Hemingway. Nie wszystkie miały oficjalną diagnozę. Niektóre jedynie wykazywały cechy charakterystyczne dla borderline. Ich historie pokazują, że nawet w obliczu trudności emocjonalnych i wyzwań w relacjach możemy realizować swoje pasje, rozwijać karierę i czerpać satysfakcję z życia. Terapia, wsparcie bliskich, praca nad sobą pomagają radzić sobie z trudnościami i osiągać cele. Borderline nie oznacza ograniczenia życia. Oznacza po prostu inny sposób odczuwania świata. Więc mit ten jest bardzo krzywdzący. Osoby z borderline mogą realizować swoje marzenia i czerpać satysfakcję z życia. Borderline nie definiuje całego życia. To tylko część naszej historii. Nie jest to wyrok, więc każda osoba z tym zaburzeniem może odnosić sukcesy na swój własny sposób. To wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Pozdrawiam Was serdecznie, buźki i pa.